Stronę w ogóle. One chyba ciągną za bardzo do rury. O, o, uwaga, żeby mi się tu nie zabijać. No, dziękuję bardzo. Eee, teraz znowu do góry. Byle wyżej. Do następnych glutów śpiących. Miejmy nadzieję, że mi wystarczy to tak, jak robię. No. O kurczaki, no. Dobra, teraz tak muszę zrobić. Te gluty uwielbiają, kurde, się zabijać gdzieś po drodze. Nie wiem czemu. Dobra, to możemy teraz jakoś pochylić. Mam nadzieję, że się to tak uda. Musimy obudzić te e, baloniki, bo są nam potrzebne do utrzymania tej konstrukcji. Jakoś w miarę. A. Dziwne. Ostatnio to mi się bardziej pochylało. Okej. Baloniki, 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 baloniki. Ups. Coś mi się tam chyba zabiło. Ale nie wiem co. Dobra, został jeden śpiący balonik. No obudź się. Dziękuję ci bardzo. Dobra. Teraz musimy tu dalej budować. Żeby ominąć ten wiatrak, obudzić te gluty. Kurczę, będzie ciężko. Dobra, nie balonik. Tak, teraz balonik. Niech nam się tu trzyma jakoś. Okej. Balonik, balonik. Czy to się uda w ten sposób? <laughs> Hmm. Dobra, niech to będzie jeszcze. Nie chcę, żeby mi się te gluty pozabijały w drodze do... Na ten mój ekstra most. O, one się uwielbiają tu zabijać. Proszę grzecznie wchodzić do góry. O, dziękuję. Balonik, balonik, balonik. Tak, tu weźmiemy balonik. Tu weźmiemy Balonik. A, i tu weźmiemy balonik. Mam nadzieję, że to coś da. Przydałoby się więcej tych baloników. Jakoś tak kiepsko to widzę. Strasznie się to kiwa. Ups, ups, ups. Gluty mi przeważają. Kurde, wszystkie się teraz chcą dostać do tej rury. O, szlak by to trafił. O, szlak, o, szlak, o, szlak. Nie! Hmm. Czekajcie, może się uda zebrać jeszcze kilka glutów. Wow! Nawet Z O S R się udało. O kurde. Nieźle, konstrukcja mi się rozwaliła, ale co tam? Nie no, tu to, to mi się nigdy nie, tego nie udało <laughs> zrobić. Z O S R. Ale jest ciekawe. Bo w Z O S R chyba było jakieś czterdzieści lub więcej glutów, żeby zebrać. Super. Jedziemy dalej. Komitet Innowacji Transportu Poziomego. Z jasnego nieba. Okej. I tutaj mamy nie za fajną rzecz. Tutaj pełno kolców, pełno dołów, jakieś takie wysepki. Wie? No i musimy zbudować, tak powiem, most na drugą stronę. No. I mamy jeden balonik. Ale ten balonik zdecydowanie za mało. Został już tylko surowy glut w najczystszej postaci. Jest wypełniony nadzieją i ambicją. Pamiętam, kiedy sam taki byłem. Oczywiście glutom nigdy nie uda się zbudować mostu. Najlepiej pominąć ten poziom i mieć to z głowy. Nikt się nie dowie. Tylko artysta malarz będzie wiedział. No tak, ale my nie zamierzamy się poddawać. Nie takie poziomy żeśmy przechodzili. O, co to? Do rury w tamtą stronę. Ale nikt się tam nigdy nie dostanie. Dostosowany artysta malarz. Dziwne, że ten... Ha. Okej. Dobra. Jedziemy z tym koksem.
To będzie bardzo chwiejna konstrukcja, już to widzę. <laughs> Jestem ciekawa, czy mi się to uda za pierwszym razem. A jak na razie to tak średnio to idzie. Hmm. Nie wiem, czemu to się nie przechyla w ten sposób. Okej. A, nie tak chciałam. Zobaczymy, jaki tu jest Z O S R. czterdzieści lub więcej glutów. Super. Hmm. Czy to się w jakiś sposób mi tam przechyli w tamtą stronę? Bo to już chyba wystarczy. Coś by tu trzeba było dać bardziej z tej strony może. Hmm. No, ja bym chciała, żebyś mi się przechylał. No, rusz się, rusz się. Tamtą stronę poproszę. Ło, wystarczyło. <laughs> Ale było blisko załamania. Dobra, teraz grzeczne gluty się budzą. Bardzo prosimy się grzecznie obudzić. Wy też. Ła! Gdzie ty tam spadasz? Samobójco. No i udało się. <laughs> Bogu dzięki. <laughs> Ile zebraliśmy? dziewiętnaście. Nie najgorzej.
No i już ostatni poziom tego y, rozdziału, no i tej gry. Obserwatorium, stacja obserwacyjna. To jest to. Mamy wielki teleskop, dotarliśmy wreszcie do teleskopu. I mamy go na jakiejś wyspie. Co to jest? Nie wiem. Ostatnie z glutów były... O, o.